To podróż po ścieżkach ludzkiego ciała. Czy fizjoterapia może pomóc w układaniu życiowych puzli? Udowadniamy, że wszystkie aspekty ciała i umysłu są połączone. Podcast To Wszystko Jedność.
Julita Czajkowska.
Mateusz Dąbrowski i
Joanna Słota.
Wracając do tego, że do tego brania leków, ludzie często nie dają sobie czasu na chorowanie. Jakby jeżeli, bo nie mam czasu, bo przecież muszę
Bo nie mam czasu przecież w ogóle
do roboty wracać.
zawieźć dziecko do tego, jedno muszę zawieźć na pianino, drugie muszę odebrać ze śpiewu, trzecie muszę zawieźć na angielski, muszę zrobić obiad, muszę posprzątać, muszę odkurzyć, muszę siebie wykąpać, muszę się wyspać, muszę jeszcze zrobić coś tam do roboty. Dobra, jutro rano muszę wstać, muszę zrobić prasowanie, bo muszę przygotować ubrania, muszę ubrać dzieci, muszę im zrobić kanapki do szkoły, jakby cały czas jesteśmy w tym pędzie. I nie mamy, tak, i nie mamy tego momentu, żeby
w trybie czuwania. Nie czuwania, przepraszam, trybie robienia w ogóle.
robienia, tak. I nagle jak mamy te 38 stopni
Stałej gotowości.
Tak.
gorączki i coś nam jest, kurczę, <clears throat> coś mnie tu kręci, no to co, paracetamol, jeden, drugi, no i okej, mam 36,6, jest spoko.
Dla mnie to ogólnie jest jeszcze ciekawe zjawisko takie, że osoby, które mają taki pęd i jakby cały czas stan gotowości, w momencie, kiedy dostają urlop, czy są wakacje, chorują. Bo nagle ich ciało dostaje chyba szoku, że odpoczywają i dopiero wtedy ciało ma nagle czas powiedzieć, co mu dolega.
Tak, tak, tak.
I znowu jest temat, bo ja zawsze jak biorę urlop, czy są wakacje, to od razu choruję.
Choruję, tak, tak.
Czy my o tym rozmawialiśmy, czy czytasz w naszych myślach?
Rozmawialiście?
Nie, czy z tobą rozmawialiśmy, czyli czytasz nasze
Nie.
Tak,
Nie wiem, myślę, że
myśli?
na pierwszym tym w gabinecie.
rozmawialiśmy. My chyba rozmawialiśmy, że taki pomysł był.
Okej, już myślałem, że czytasz z naszych myśli, zacząłem się tym stresować.
Co? <laughs>
Ogólnie to trochę tak. Ale to
Nie wiem, czy się tego bać, czy...
Telekineza. <laughs>
pracuję nad tym długo, ale dlatego muszę się zwolnić z radia, bo mnie ograniczają, rozumiecie? Sama teraz.
No tak.
<laughs>
Hehe, mam nadzieję, że <laughs> kiedyś to będzie historyczne nagranie.
<laughs>
Bawmy się, nie
Zdecydowanie.
Słowem.
kasujmy tego. Niech to wszystko będzie.
Nie, to będzie wszystko. No, ale co wy na to?
Tak, jak najbardziej. O Boże, tak. No, dlatego tak się cieszę, że to powiedziałeś, no bo nawet sami moi pacjenci tak mówią, że kurczę, cały rok nie chorowałem, pojechałem na urlop i bam, jestem chory. No a akurat wtedy, kiedy mam urlop.
Tak.
Bo organizm... O Jezu, znowu mogę się rozgadać, bo
Dawaj.
Ale jakby...
są...
No dobra.
Postaram się to skrócić, bo mnie już korci na gadanie.
Ale oczywiście nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że będzie jakieś porównanie.
Organizm mi się nudzi.
Mówisz? A przecież te wszystkie systemy, schematy, to jest cały czas pracujący komputer.
Właśnie.
Kiedy on się nudzi?
Cały czas pracujący komputer. A kiedy ja pracuję cały rok w pędzie i w ogóle nie zachorowałem, No to co się nudzi? System odpornościowy się nudzi. On nic nie robi przez ten cały czas. Nie, no oczywiście, że robił tak, no bo walczył z różnymi ustrojami i wirusami, tak, ale on by chciał stoczyć wojnę, a nie jakieś tam bitewki. Nie? I teraz mimo wszystko organizm nas słucha, tak, bo jeżeli w tym momencie nie mam czasu na zachorowanie, to organizm, okej, zrobi wszystko, żebyśmy się nie pochorowali. Może być to kontrowersyjne, bo nie mam na to żadnych dowodów naukowych teraz, ale po to jest.
Ale brzmi to całkiem... Moja wyobraźnia raczej sobie to łączy.
No ja też po to jest ten podcast, żebyśmy pogadali, a jak ktoś się znajdzie do dyskusji gdzieś w komentarzach, to jeszcze lepiej, tak?
Hmm?
Podyskutujemy sobie wtedy. Organizm się nudzi i jeżeli znajdzie czas na to, żeby powalczyć sobie, pochorować, to on to zrobi. I robi to z reguły wtedy, kiedy pacjent faktycznie zrobi sobie urlop i jedzie na wakacje.
I leży. Nie ma zadań.
I leży. Tak. I organizm wtedy, o, super, mamy czas, to jedziemy. Tak? I organizm zaczyna wpuszczać chorobę do organizmu. Znaczy wpuszczać, on tam jest, tylko pozwala się rozwinąć, a następnie z nią walczy. I to jest, nie mam jakby pewności, ale jest chyba taka książka właśnie, która się właśnie tak nazywa. Organizm się nudzi. Podobnie jest też książka,
Jest! Bo ja u Lity chyba ją widziałam. Możliwe, że ty ją masz?
Nie.
Ale ogólnie nie widziałam tego tytułu, ale ja ogólnie już na pewno gdzieś to słyszałam.
bo ja nie mam tej książki, ale kiedyś oderwałem.
Ale nie masz, nie leży na półce?
Mm-mm.
Okej.
Ja nie mam tej książki, ale kiedyś oderwałem i właśnie poczytałem troszeczkę ją przez chwilę i zabijcie mnie, ale nie pamiętam, czy to z tej książki to wyczytałem, czy nie.
Mhm.
Ale mi to bardzo pasuje do tego schematu, który słyszę od pacjentów i widzę też po sobie. Nie wiem, czy wy też tak macie.
Ja już nie, ale miałam tak bardzo często, tylko do mnie dotarło w końcu, że pracuję jak taki chomik w kołowrotku, nie poświęcając w ogóle uwagi temu, czy ja w ogóle chcę robić to, co ja robię i co mi mówi mój organizm, a w momencie, kiedy już faktycznie chyba najbardziej zatrzymała mnie kontuzja kostki, bo ogólnie biegałam wszędzie w życiu, nawet mając taką postawę jako, szkoda, że nie mogę tego pokazać, ale właśnie idealnie bym nazwała ciągłej gotowości, czyli pochylona do przodu, gotowa,
Wyprostowana klata do
Gotowa do startu.
przeprostowana w klacie, nawet to pozycja taka, że głowa w ogóle strzałkowo skierowana.
przodu.
I co mnie zatrzymała? Kostka. Taka mikro rzecz, a jednak musiałam się zatrzymać i w ogóle to było 3 lata temu, gdzie w końcu do mojego mózgu dotarła sugestia, jak ty się nie zatrzymasz, to ja cię zatrzymam. Okoliczności się zdarzą takie, że cię zatrzymają. I do mnie zaczęła dochodzić w ogóle refleksja, co ja w ogóle w życiu ze sobą i swoim ciałem robię, że doprowadzam do takiej sytuacji. I Dzięki Bogu trafiłam właśnie na Julitę, później na ciebie i stało się, co się miało stać. Ale to mnie zatrzymało na zasadzie, no kurde, 2 tygodnie teraz muszę leżeć, właściwie no muszę, bo ja mogę się ewentualnie poruszać o kulach, ale nie jestem produktywna tak bardzo, jakbym chciała. Więc co? Poddaję się. I to jest chyba najtrudniejsze, akceptacja i poddanie się.
I co wy na to, drodzy słuchacze?
<laughs>
Czy wy zwracacie uwagę na to, co mówi wasz organizm? Czy on w ogóle do was mówi? Czy wy zdajecie sobie sprawę o tym?
Właśnie jakim językiem? Jakim językiem?
Znaczy na pewno mówi. Jakby nasze organizmy cały czas mówią, tylko my po prostu się od nich odcinamy, nie chcemy ich słyszeć.
Ale czy my sobie zdajemy z tego sprawę?
No albo nie znamy nawet języka, w jakim się on komunikuje.
Albo... Tak.
To jest oddzielny temat.
Mhm. Tak, to jest w ogóle... No.
A może to jest coś, co nas powinno zainteresować, tak?
Poznanie języka z...
I raz na jakiś czas posłuchać swojego organizmu.
Ależ oczywiście. A jak na przykład takie bulgotanie w brzuchu, bo mój brzuch mi często dużo mówi. <laughs> Najwięcej kiedy się stresuję, albo no i właśnie na przykład jest taka cisza i nagle mój brzuch stwierdzi, albo przypomniał sobie, że czegoś nie zjadłam i jazda. A jest ogólnie sytuacja, która wymaga <laughs> raczej powagi, więc no i co? Co mój brzuch mówi?
To jest naturalne.
Nie, no to jest naturalne, ja wiem, jakby to rzuciłam hasłem, ale może się dziać różne rzeczy, może nam, nie wiem, bark się kurczyć i skąd to się bierze?
Jedna. Mhm.
To, że pracuje całe ciało, to jedno, ale...
A że to wszystko jedno też jest połączone.
Tak, bo my jesteśmy...
Już mówiliśmy w poprzednim odcinku o tym.
Właśnie, bo mimika twarzy to jedno, ale mimika jest też ciała. Całe ciało wskazuje.
Mimika ciała. To już nie jest mowa ciała całkowicie, tylko mimika. <gasps> Odkrycie. Wow.
Wow. Faktycznie. <laughs>
Lecimy z tematem.
Lecimy.
Mimika ciała, ale może odrobinę anatomii zróbmy, co w tym naszym podcaście, bo tego mieliśmy chyba za mało.
Mhm. Wprowadź. Wy jesteście od tego najlepsi.
Właśnie robiliśmy tego za mało, ale chociaż mi się podoba, że jest... No dobra, ale nieważne. Jakby odpowiedzialny za to jest nerw błędny, który nam unerwia górną część jamy brzusznej, jakby w kwestii jelit, no, narządów wewnętrznych.
Mhm.
Tak?
Oczywiście jamę ustną też, żeby nie było. I okolice głowy, szyi.
Tak ja myślę też, bo też jest jakby elementem tak naprawdę trzewi. Bo chodzi o...
Tak?
Ja wiem, że chciałaś dotrzeć do trzewi, ale musiałam wtrącić swoje dwa grosze.
A jak? No przecież macie swoje tutaj dziedziny.
Nie no, bo o to chodzi, żebyśmy tak właśnie rozmawiali.
No ja wiem.
Ale kocham ogólnie, że jama ustna jest elementem trzewi.
Oczywiście.
Oczywiście.
Jeju!
Tak jest.
<laughs> Mam nadzieję, że ktoś to wyobrazi.
Wszystko jedno.
To jest element trzewi, jak najbardziej. A nerw błędny unerwia górną, tak nazywam, górną część trzewi.
Bo jest jeszcze dolna, ona jest unerwiona jakby z innych elementów, no ale już nie wdrażając się w szczegółowe narządy, które unerwia nerw błędny, skupmy się tylko na jednym, że unerwia żołądek.
Później, innym razem. Mhm.
To jest pierwszy z narządów, który unerwia nerw błędny. I nerw błędny będzie powodował podczas stresu większą aktywność tych narządów, a to dlatego, że podczas pewnych badań wykazano, że nerw błędny jest bardziej aktywny w momencie, gdy człowiek się stresuje. Połączono te fakty. Im bardziej pacjent się stresował, tym bardziej był aktywny nerw błędny. Im bardziej pacjent był zrelaksowany, tym mniej aktywny był nerw błędny. Połączono to i nazwano ten nerw nerwem stresowym. Nerwem podłączonym do psychiki. I on bardzo reaguje na nasz stres. Nie wiem, czy wy tak mieliście, ale na studiach przed jakimś ciężkim egzaminem do jakiegoś sadysty często była kolejka do łazienki.
No oczywiście.
Wszyscy stali gotowi do łazienki, bo te flaczki były tak aktywne przez ten stres.
Mhm.
Tak się uruchomiło to ciało.
I burczenie,
Tak, ale też nerw błędny unerwia serce. Więc jakby przyspieszone bicie serca, przyspieszone krążenie, do tego flaczki pobudzone, no to jakby no tylko usiąść na kibelek.
czyli to, co powiedziałaś, czyli gotowość, czyli układ autonomiczny w organizmie, czyli ten taki walcz albo uciekaj.
Tak, gotowy. Tak, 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 tak. Tak.
Mamy pobudzony układ autonomiczny, który nas wstawia w tryb gotowości, no bo przecież ciężki egzamin u sadysty, no to muszę być zwarty i gotowy, myśleć, tak, być rozgrzanym umysłowo.
No to w ogóle ten cały system przetrwania w ogóle w naszej głowie, w ogóle w różnych sytuacjach, bo mówisz tutaj chociażby o egzaminie, a jeszcze jak są na przykład życiowe jakieś sytuacje, no to przecież też stres spowoduje, że albo zajadamy ten stres, albo wręcz w drugą stronę w ogóle nic nie jemy, tak?
Tak. Tak. Tak i też...
Ale czy to źle, że się stresujemy?
No nie, absolutnie, jakby stres
No właśnie, czy stres jest zły?
Absolutnie nie.
przewlekły. Tak jak stan zapalny.
Przewlekły?
Stan zapalny przewlekły jest zły, stres przewlekły jest zły.
Aha.
Bo na tym polega równowaga.
No.
Stres i...
Może być motywujący, ale też taki, wiecie, ograniczający.
Tak, ale on musi być, tak?
Tak.
Tylko musi zostać w pewnym momencie zrównoważony.
Tak, dlatego powinniśmy uczyć się technik antystresowych, tych, które na nas działają.
Dokładnie tak.
Albo ćwiczyć.
A znaczy znaleźć, nie, nawet,
<laughs> Nie wiem, czy te ćwiczenia mają coś do tego.
Pewnie, rozładowują napięcie.
oczywiście, że tak, jakby każdy powinien znaleźć moment, który go odstresowuje. Dla jednego to może, tak, i co to jest, ale to trzeba szukać.
I co to jest? Mhm.
Właśnie o to chodzi, że to trzeba szukać. To trzeba pójść na przykład na zajęcia z jogi.
Badać.
Jedne, drugie, trzecie.
Ale wiecie, co to trzeba zrobić?
Pójść na trening, wstać i zrobić.
Wstać i pójść. Albo znaleźć na to czas, czyli swój czas wolny i jak nim dysponuję.
Tak. Dokładnie. No ale czasem wolnym powinniśmy dysponować w ten sposób, żeby...
My.
Tak, my...
<laughs> A nie ktoś z zewnątrz też tam.
<laughs> Oczywiście, tak, żeby dojść do tej homeostazy, do tej równowagi. Dawaj.
Relaks i zmniejszenie napięć wcale nie jest w czasie wolnym. Nie zgadzam się z takim myśleniem.
To nie, to jest obowiązek nasz.
Zapraszam.
W czasie wolnym robimy rzeczy, które są nieobowiązkowe.
Czyli lubimy.
To, co lubimy, mamy ochotę sobie coś tam pobocznego zrobić, tak, co tam może niekoniecznie wpływać na życie, ale relaks, wypoczynek, wyspanie się, wszystko to, co powoduje zmniejszenie napięcia, jest naszym obowiązkiem.
Aha. Jezu, Mati, ty to jesteś.
Brzydko to brzmi, no bo nie do końca tak powinno to.
I nie zostaliśmy też tak wychowani za bardzo. Cały czas musimy być ciągle, cały czas jakby ten kult pracy jednak, nie?
To bardzo złe. To bardzo złe jest. Okej, ja się zgadzam, ja sam jestem pracoholikiem, ja lubię pracować, ale to ja się sam ze sobą z tym zgadzam. Ja lubię iść do pracy, lubię pracować, lubię się zmęczyć. Ale to musi być w zgodzie ze mną i w zgodzie z tą drugą stroną, czyli formą moją na rozładowanie tego napięcia, relaksu, odpoczynku. Lubię książki, lubię chodzić na treningi, lubię chodzić na spacery. Robię coś, co powoduje, że równoważę stres, który tam się dokonuje w pracy, czy tam generalnie w życiu.
Mhm. Czyli jednak ta równowaga i relaks to nie czas wolny, a obowiązek. No, bardzo się cieszę, że zostało to wyjaśnione. <laughs> Wyjaśnione.
<laughs> Wyjaśnione.
Kult zdrowia, który jest promowany obecnie w mass mediach, w ogóle jest też, co mi się podoba ogólnie, że ludzie często też zaczynają wracać do tych pierwotnych, do właśnie tych naturalnych sposobów zapobiegania choroby. Czyli to jest ta druga strona, a nie od razu lecą do lekarza, który da receptę i weźmiemy jakieś pigułki.
Tak, bo też jakby musimy...
Podoba mi się ta zmiana.
Tak.
Jednak w tym wszystkim jest to dobre. No też nie spadajmy w skrajności, ale to, że ludzie zaczęli się interesować nadmiernie zdrowiem, też w jakimś stopniu jest okej.
Oczywiście, że tak, jakby to jest super, że każdy z nas zaczyna doświadczać i zaczyna zauważać to, że chcą być zdrowi, chcą tej poprawy w swoim życiu, ale no musimy mimo wszystko zadbać o te nasze pierwotne rzeczy.
Mhm. Co tam, Mateusz?
No to jest właśnie małe i duże dążenie do równowagi.
Mhm. Czyli to się da jeszcze podzielić.
Jakby że jeszcze też nie możemy, nieważne, sobie skakać i odrzucać na przykład, nie wiem, nagle cały cukier, nagle wszystkie fast foody, zmieniać w ogóle. Najpierw musimy zadbać o te małe rzeczy, czyli o to, co powoduje nasze przetrwanie. Jeżeli o to zadbamy, o naszą psychikę, o nasze życie społeczne, o naszą aktywność fizyczną, o nasz sen, że w końcu się wyśpimy, bo oczywiście sen to jest w ogóle na kolejny odcinek. No i przede wszystkim jedzenie i nawodnienie. No to jeżeli my nie zadbamy o tą sferę, tych kilku rzeczy, no to nie mamy co w ogóle iść dalej.
Mhm.
Bo cały czas będzie nam czegoś brakowało, bo jeżeli nie będziemy dojedzeni, albo jeżeli będziemy
Mała równowaga.
I ciągle będziemy drążyć i szukać, że to jednak to nie jest jeszcze to.
ciągle będziemy szukać, tak, tak, dokładnie. Że poszłam na trening i wcale nie czuję się lepiej.
Jeszcze tego nie przeczytałam, nie wiem. Szukam dalej.
Ale czy zjadłaś?
Tak, już od tygodnia jem dobrze.
Tak.
Ogólnie przecież jak się pracowało na swoje ciało przez 20 lat na to, jak wygląda teraz, to przecież w miesiąc też, to też oddzielny temat postanowień, nie?
O właśnie, tak.
Akurat mamy nowy rok.
Mała równowaga, duża równowaga.
No, tak. Dobrze, Mateusz, powiedz o tym.
Mów.
Mogę?
Tak.
Dziękuję.
Proszę.
Ja już zaraz pęknę. Albo wyjdę i będę musiał zrobić spacer jakiś.
Widzę.
Balon.
Ja to wymyśliłem przed chwilą, więc... A to, co już przed chwilą rozmawialiśmy z Julitą, że to, co jest wymyślone przez człowieka, jest wadliwe z gruntu. Więc podejście do tego z dystansem, nie? Bo to wymyśliłem przed chwilą.
Tak.
Czyli małą równowagę i dużą równowagę. Małą równowagę, czyli to, co mówiła Elita przed chwilą. Czyli to, co możemy robić na bieżąco teraz po to, żeby zachować tą równowagę. Ale wyobrażam sobie jeszcze coś takiego, co teraz w sumie nazwałem skrótowo dużą równowagą. Czyli jeżeli w życiu postanowimy robić coś, co będzie nas utrzymywało w zdrowiu, albo to, co lubimy. Tak na przykład zajaram się sportem, na przykład MMA. Tak jest to sport, tak? Uprawiamy sport. Nie chodzi mi koniecznie o to, żeby się z kimś lać, tylko po prostu, tylko sam po prostu fakt trenowania sztuk walki, tak?
Sztuki walki.
Niekoniecznie musi być to na zawody, niekoniecznie muszę mieć cel bicie się z kimś, tak? Tak naprawdę nie do końca jest ważny przykład. Może być to cokolwiek w życiu, to co wymyślimy, z czym nam aktualnie w życiu jest dobrze, tak? Ale spójrzmy z perspektywy lat. Czyli w perspektywie lat ta rzecz faktycznie przyczyni się do naszego zdrowia. I tu uwaga, nie zawsze musi tak być. Jeżeli będziemy żyć zdrowo, na przykład niech to będzie żywienie, będziemy sobie jeść sałatki codziennie, codziennie będziemy jeść warzywka i owoce i mamy takie święte przekonanie, że tak, to jest super jedzenie, tak? Jem warzywa i owoce. Ekstra, tak? Tylko że ostatnio nawet miałem taką dyskusję z dietetykiem, który mi powiedział, no dobra Mateusz, dużo sałatek, warzyw i owoców, ekstra, same węglowodany. Brawo, tak?
Cukier.
Cukier. No ale przecież to są cukry, no dobra, to są cukry, ale z warzyw i owoców, przecież to zdrowe rzeczy są, tak? A mówię, no tak, ale nie do końca to tak działa. Nie?
To dalej są cukry.
To dalej są cukry. Ale załóżmy, że nie rozmawiałem z dietetykiem i się tego nie dowiedziałem. I teraz o co mi chodzi z dużą równowagą? Mija jakiś czas i zaczynam Z roku na rok nawet zauważę, że wcale nie czuję się lepiej, albo pewne rzeczy się poprawiły, a inne pogorszyły. No i zaczynam dostrzegać, że coś tu mi się pogorszyło, tak? Może trzustka nadmiernie pracuje, może, bo mi na USG pan doktor powiedział, że o, trzustka jest przepracowana, tak? Bo jest powiększona. I zastanawiam się, cholera, ja przecież tak dobrze się odżywiałem, a mam jakiś zły wynik, tak? No i mijają lata, a ja dochodzę do wniosku, że może jednak coś zmienię, coś poprawię i na przykład dołożę białka, dołożę tłuszczy i poszerzę swoją wiedzę, tak? Czyli wychodzi z tego cykl, tak? Czyli mijają lata,
Znów to jest strategia.
coś poprawiam, ale coś się pogarsza, potem to coś, co się pogorszyło, znowu poprawiam, tak? I idę dalej w kolejny cykl. Czyli to nie o to chodzi, że jeżeli ja popełnię jakieś błędy, to to już z gruntu jest złe. Absolutnie nie.
I przekreśla całą pracę.
Absolutnie nie. Tak, nawet jeżeli ja stosując tą zdrową dietę węglowodanową spowoduję, że za jakiś czas coś mi się stanie, to organizm wcale się na mnie aż tak nie obraża. Okej, trzustka się powiększyła, trzustka pracuje trochę nadmiernie, przeciążyła się robotą, ale się o tym dowiedziałem, nie olewam sam siebie, idę na badania, badam się, interesuję się sobą, interesuję się żywieniem i poprawiam kolejną rzecz. Czyli to, że stosowałem taką dietę, jest złe czy dobre?
Też punkt widzenia, czy dobre, czy złe. No na tamten moment może przez jakiś czas dobre, ale później w wyniku...
Ale ostatecznie pewne wyniki pogorszyłem.
Dokładnie.
No to dobre czy złe? Ostatecznie wydaje mi się, że bardzo dobre, tak? No bo poszerzyło moją wiedzę, dowiedziałem się czegoś nowego i nagle okazuje się, że hej, tłuszcze są i może tłuszcze wcale nie są takie złe, jak kiedyś myślano. I to zależy jakie tłuszcze, bo o tłuszczach tutaj też mam notatkę, to też na
I wcale nie będzie
Oddzielne.
kiedy indziej.
tak, że jak zjem tłuszcze, to będę gruba.
No bo to przecież cukier się spala w tłuszczach.
No.
Przecież ten wielki bęben pod moją skórą to tłuszcz jest, tak?
No właśnie.
No to nie powiem, że jest tłuszcz.
Ale to jest po prostu więcej miłość takich się dowiedziałam, że pot to są łzy tłuszczu. Dlatego warto iść ćwiczyć.
Genialne.
Ale od razu mi lepiej pocić się jak świnia
Tak.
Mhm.
na ćwiczeniach. Czekajcie. <laughs>
<laughs> Okej, jeszcze
Nie
Ta luźna rozmowa.
wracając...
przegiąłem z tym, bo się rozgadałem.
Nie, ale bardzo ciekawa teza.
Nie, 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 super. W ogóle wracając do tego, do tych węglowodanów i do tej diety. Plusem...
Czy ty grałaś w kółko i krzyżyk?
Nie, absolutnie nie. <laughs> Nie, po prostu sobie tak.
Widzę twoje notatki.
<laughs> Mówię i wiesz, krążę.
Nie, no tak, no mózg, patrz jak pracuje, to jest bardzo interesujące.
Krążę, tak, to daje mi.
Muszę później dodać takie zdjęcia, jak wygląda proces twórczy
Tak.
Mhm.
podcastu.
<laughs> To pomaga mi się skupić i nie uciekać od myśli.
To jest artystka. No, wracając na ziemię.
Wracając na ziemię, wracając do tego, co Mateusz mówił o węglowodanach, a ja chciałam powiedzieć o tym, że nie żyjemy w tych czasach, w których żyliśmy w czasach pierwotnych, kiedy byliśmy i musieliśmy przetrwać, tylko mamy opcję, żeby pójść do innych drzwi, na przykład do dietetyka i się dowiedzieć, czy to, co robię, jest okej.
Chodzi o to też, że mamy takie czasy, że naprawdę ten dostęp do wiedzy jest dużo większy niż naszych rodziców czy naszych babci.
I jest duży.
Tak, nawet temat glutenu, który jest w ogóle, to jest bardzo szerokim tematem.
Bardzo szeroki, bardzo, bardzo, jest bardzo dużo badań i nawet jeżeli...
Oczywiście, że wiesz, babcia kiedyś jadła i jej nic nie było. To jest zupełnie już coś innego.
Ale jest teraz, bo teraz ma cukrzycę, teraz ma nadwagę. Jakby też nie wiemy, no dobra, już to tak...
Też z drugą stroną, tak, już za dużo filozofii, ale z drugiej strony mam na myśli to, że jednak ten pokarm i ta informacja kiedyś była zupełnie inna. Przecież babcia sama szła na pole i zbierała tą pszenicę i robiła mąkę.
No kiedyś jadło się, tak, dokładnie. Kiedyś też jadło się to, co było. Po prostu. No nie było awokado. Jakby nie można było
Żeby zdobyć kalorie, musimy zużyć kalorie.
No właśnie.
Oczywiście, tak.
I ten balans był.
Ale chodzi o to, tak, ale też chodzi o to właśnie, żeby korzystać z tej wiedzy, którą ludzie mają.
I poszerzają sami.
Że po prostu pójść do dietetyka, powiedzieć, jem to i to.
I później przyjść do fizjo i stwierdzić, fizjoterapeuta ma większe, znów on więcej informacji na temat, co ci jest w ciele. Jest ci w stanie pomóc lepiej.
Tak. Jakby co masz zrobić, żeby twoje ciało lepiej funkcjonowało?
Duża równowaga.
Od strony fizycznej, od strony psychicznej, bo mamy psychologów, mamy terapeutów, mamy psychiatrów, dieta, no wszystko, jakby mamy dostęp do wszystkiego. Tylko musimy wyciągnąć tą rękę i uświadomić sobie, że potrzebuję pomocy, potrzebuję konsultacji, żeby...
Mati, nie tuś się.
Dawaj.
Nie, duża równowaga.
Tak, po prostu równowaga,
No duża równowaga.
To miałem na myśli, jakby nazywając to dużą równowagą.
tak. Też oczywiście, żeby nie zwariować, jakby, żeby nie mieć nagle wielkiej teczki po prostu badań, chodzić od drzwi do drzwi, proszę pana, co mi jest, co mi jest, co mi jest.
Że po prostu jesteśmy połączeni.
Tylko jakby dowiedzieć się, okej, moja dieta wygląda tak, muszę wyeliminować to, to i to, muszę dodać to, to i to i nie mieć tego na papierze, okej, dobra, byłam u dietetyka, ale dalej wpierdzielam McDonalda, bo sobie wzięłam drwala, bo przecież wszedł do oferty.
No, ale to też wyszedł.
Jakby
Ale też wpadłam w taki wir, bo wiecie, co mi się wydaje, że ludzie chcą też się dowiedzieć, być jednak zaszufladkowani. To mi dolega, to mam to, to mam to. Ja już to sprawdziłam, ja już to mam i proszę.
tak, zamykam teczkę i żyję dalej tak, jak chciałam.
Ja to mam, jest nazwane.
No.
Ludzie lubią wiedzieć, po prostu znać konkrety, nie?
Tak, to jest ta diagnoza właśnie, szukanie tych słów określających to, co im jest.
To, co mówiliśmy ostatnio.
A z drugiej strony to też jest tak bardzo szerokie, że też diagnozy jedna wpływa na drugą po prostu.
Tak.
Psychika wpływa na połączenie z jelitem, a jak się dowiedziałam dzisiaj, tak naprawdę to jelito <laughs> zaczyna się od twarzy, <laughs> więc ogólnie jest mocno, jest mocno.
Buzi.
Znów drążymy, drążymy, ale proszę Państwa, dopiero się rozkręcamy z naszym podcastem. Czy chcecie coś jeszcze dodać? Oj, oj, to nie to pytanie.
Oczywiście, że tak.
Jeżeli pozwolisz.
No. <laughs>
<laughs> Pozwolę, posłuchajcie o tym w następnym odcinku. Dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy.